W Niekłończycy odbył się turniej piłki nożnej połączony z festynem i zabawami ruchowymi. Dzień Dziecka obchodzono tu aktywnie. Impreza odbyła się w sobotę dwudziestego siódmego maja przy byłej szkole podstawowej. Na miejsce przybyli amatorzy piłki nożnej, dla których dzień upłynął na sportowej rywalizacji.
Dzień Dziecka w Niekłończycy połączyliśmy z turniejem piłki nożnej Niekłończyca Mini Cup, gdzie grają zawodnicy, mali zawodnicy w wieku od sześciu do dziesięciu lat. Odbywają się rozgrywki sportowe, ale mamy też całą masę różnych atrakcji dla dzieci. Fajny czas, spędzamy go rodzinnie. Niekłończyca jak zawsze otwarta.
Rozgrywki rozpoczęli najmłodsi adepci piłki nożnej. Ich zmaganiom przyglądali się rodzice oraz okoliczni mieszkańcy. Młodzież i dorośli zmierzyli się w turnieju o Puchar Starosty i Złote Grabie z niespodzianką od sołtysa.
Okej, dobra, stajemy z tyłu guziczki. Uwaga, na trzy, cztery, bardzo mocno.
Piłkarze w duchu fair play walczyli o jak najwyższe miejsce, jednak tego dnia liczyła się dobra zabawa. W pobliżu Orlika odbywał się festyn z okazji Dnia Dziecka.
Wow!
Najmłodszych odwiedzili policcy policjanci i strażacy ochotnicy. Nadleśnictwo Trzebież przygotowało swoje stoisko edukacyjne. Były zabawy, konkursy, tańce, gra terenowa, dmuchańce, wata cukrowa i popcorn. Odbył się także event Rurkowy Świat Tomiego. Pogoda sprzyjała także powstawaniu baniek mydlanych. Organizatorami imprezy byli Rada Sołecka, Koło Gospodyń Wiejskich i Rada Parafialna z Niekłończycy oraz Klub Sportowy Rybak Trzebież.